Dobra, cześć, siemaneczko. Kupiłem crossa. Jest to Kawasaki KX 125. 93 rocznik. I co, no brzydka jest. Ale najbardziej mi chodziło o silnik, który jest ładny. W sensie no, jest w dobrym stanie, nie jest rozwalony, nic. Wszystko powinno nim działać. Oczywiście to jeszcze będę sprawdzać, bo go będę go rozbierać i do kolegi będę dawał. Zapalę go. Zobaczycie, jak chodzi. Dobra, no jak widać ładnie, ładnie działa. Na zimnym skopa odpalił. Więc co, no, będzie teraz filmiki trochę z crossa będą. Zrobię odbudowę Kawasaki, tam będą, nie wiem, nic nie licząc z tego, to będzie jeszcze gdzieś, nie wiem, z dwa, trzy filmiki. No, muszę całe wszystkie plastiki zdjąć, wymienić albo obkleić. No, te co są popękane to do wymiany, te, które jeszcze się nadadzą, no to je do obklejenia dam. Siodło też nowe obicie wejdzie. Silnik będzie cały rozbierany, sprawdzany, czy wszystko w nim jest ok. Nie wiem, rama też będzie miała inny kolor, bo ten zielony mi się w ogóle nie podoba. Klameczki, nie lameczki wsiądą. Nie no, myślę, że to tyle. No tak to jest w dobrym stanie. No jest trochę uwalony, ale to tam mniejsza o to. Dobra, no to był bardziej taki filmik informacyjny. Spodziewajcie się za niedługo więcej filmików. I co? Na dzisiaj to by było tyle. Jo, siemaneczko, do następnego.